Syn uczy się w Baby English Center szósty rok, a córka pierwszy rok. Cenię Waszą szkołę za to, że dzieci moje czują się tutaj bezpieczne i panuje tu bardzo miła atmosfera. Uważam, że nie ma co się zastanawiać. Trzeba przyjść, spróbować, zobaczyć i poczuć tą magiczną atmosferę. Zajęcia prowadzone są na najwyższym poziomie, a efekty syna widać w szkole. Ma najlepsze oceny w klasie.
Krystian uczy się od trzech miesięcy. Na pewno więcej wiedzy zdobywa tutaj niż w szkole. Dobrze przygotowany personel przede wszystkim. Drugi atut to jest bliskość od miejsca zamieszkania. Polecamy szkołę. Jest dobrze przygotowany personel. Krystian zawsze wychodzi zadowolony z zajęć i widzimy duży rezultat. Personel mnie zachwyca. <laughs> Przygotowania do zajęć. Dzieci mają więcej swobody niż na lekcjach w szkole.
Starsze dziecko uczy się już piąty rok, a drugie, młodsze chodzi do szkoły drugi rok. Zaczynali z innych poziomów, więc nie mam porównania, jeżeli chodzi o te początki jeszcze, ale myślę, że idzie im bardzo dobrze i bardzo lubią chodzić na zajęcia oboje. Elastyczność, ale jednocześnie konsekwencje w działaniu. Czytelny rozkład, który jest dostępny w elektronicznym dzienniku. Nauczyciel w tych młodszych grupach wychodzi do rodziców i opowiada, co się w tej grupie działo i, i nad czym dzieci pracowały. Uśmiech, życzliwość, serdeczność, jest naprawdę bardzo dużo rzeczy. To, żeby się nie zastanawiał, tylko zapisał, przyszedł na zajęcia próbne, zobaczył, czy odpowiada mu taki sposób prowadzenia zajęć. Ponieważ młodsze dziecko dołączyło do tej ekipy, to myślę, że sami jesteśmy żywym dowodem na to, że nie rozglądamy się za żadnymi innymi szkołami, tylko chcemy być tu i z roku na rok przedłużamy. Solidność, jednocześnie elastyczność, wszechogarniająca życzliwość.
Uczęszcza do szkoły już drugi rok. Zajęcia sobie bardzo chwali, więc ja też jestem zadowolona. Duży wybór zajęć takich dodatkowych, warsztatów dla dzieci. No i córka wybrała tą szkołę z kilku i chce tu uczęszczać, bo ona jest trudnym <laughs> dzieckiem. Super atmosfera, wspaniali nauczyciele, więc nie ma się nad czym zastanawiać, tylko zapisywać. Warsztaty, półkolonie, które są organizowane i atmosfera.
Trzy lata gdzieś już. Jestem zadowolony, bo kontynuuję. Małe grupy, no, fajna nauka, fajne podręczniki. Polecałem tę szkołę, że jest fajnie, bo małe grupy właśnie i Julka jest zadowolona i szczególnie z angielski, no bo hiszpański to wiadomo rzadszy, ale angielski no to widać różnicę.
B E C moje dziecko uczy się od roku i na pewno będziemy kontynuować naukę, ponieważ jesteśmy zadowoleni z efektów. B E C cenię profesjonalizm i fantastyczne podejście do dzieci. Zdecydowanie poleciłabym osobie B E C, ponieważ uważam, że jest to najlepsza szkoła językowa w Łodzi. Świetna atmosfera, profesjonalne podejście, atrakcyjność zajęć.
Mój syn uczy się już piąty rok w Baby English Center. No, zajęcia są wspaniałe. Jest niezwykle rodzinna. Te zajęcia są w bardzo małych grupach.
gdzie nauczyciel ma bardzo dobry kontakt z uczniem i jest niezwykle dobra komunikacja. Tu nie ma się co zastanawiać, to należy działać. Empatia, niezwykle wspaniała komunikacja i rodzinna atmosfera.
Ignaś uczy się drugi rok, Jeremiś bodajże już czwarty. No i efekty są bardzo dobre. Dzieci zaczęły mówić i rozumieć po angielsku, są bardziej otwarte, także my jesteśmy bardzo zadowoleni. Przede wszystkim za profesjonalizm, za podejście do dzieci, za materiały dydaktyczne, cierpliwość i bardzo ciekawe zajęcia. Zdecydowanie polecam, jest możliwość uczestniczenia w zajęciach otwartych, w takich prezentacyjnych, więc jak najbardziej warto przyjść z dzieckiem, zobaczyć, jak wyglądają zajęcia, jaki jest poziom nauczania. Dla nas super. Podejście do dzieci, profesjonalizm, dobre przygotowanie lektorów do zajęć.
Dzieci do B E C uczęszczają drugi rok. Jest to grupa Genki. Jestem zadowolona ze sposobu prowadzenia zajęć, gdyż są kreatywne, angażujące dzieci do pracy, zadań, zabawy oraz nie są stresujące. Szkołę B E C cenię przede wszystkim za to, że dzieci idą do niej z chęcią. Po zajęciach są radosne i pełne wrażeń, a ja jestem szczęśliwa, że zaufałam B E C. A poza tym cała załoga zawsze jest serdeczna i uśmiechnięta dla wszystkich. Śmiało, tu wszyscy są pozytywnie nastawieni, a efekty są po każdej lekcji. Zaangażowanie, kreatywność i pozytywne nastawienie.
Uczy się już od pierwszej klasy, czyli teraz jest w, w drugiej, czyli takie pół, półtora roku już, już Iga tutaj uczęszcza. No jest bardzo zadowolona z zajęć jakby dodatkowych. Myślę, że to jej pomaga też w tych, w tych szkolnych rzeczach. No, no na pewno jest bardzo blisko szkoły podstawowej i jest też zorganizowany jakby odbiór ze, ze szkoły i z możliwością jakby tutaj przyjścia na, na zajęcia. To jest bardzo komfortowe, że, że, mo-, że mogą być te dzieci jakby odebrane ze świetlicy i tutaj przyprowadzone do szkoły i to się spina wtedy w, w całość dnia i to jest też komfortowe pod względem odbierania, zawożenia, także to jest na pewno bardzo duży plus tutaj szkoły jest. Nie musi się zastanawiać, no to trzeba za-, zapisać, jest to kompetencja przyszłości zdecydowanie język angielski. Atmosfera to, że też tutaj jakby dzieci są w tych grupach odpowiednio zorganizowanych, na przykład moja córka jest tutaj z, z kolegami ze szkoły, to na pewno też jest fajne.
Efekty są rewelacyjne, uczymy się piąty rok, yy, chodząc w miarę regularnie, więc myślę, że jest okej. Otwartość, kreatywność i fachowość. Chodź do nas, zobaczysz, jak jest fajnie. Wieczny uśmiech, wieczne zadowolenie, wyjście do nas jako rodziców z pozytywnym nastawieniem, zachęcającym do dalszej współpracy.
Nasze dziecko uczęszcza od dwóch lat na zajęcia. Efekty są widoczne. Dziecko posługuje się językiem angielskim na co dzień przy prostych czynnościach. Profesjonalne podejście do nauczania. Dzieci są zadowolone, uśmiechnięte i naprawdę chcą chodzić na zajęcia. Zawsze warto spróbować. Efekty sami, sami sobie ocenicie. Bardzo miła obsługa, profesjonalne podejście do nauczania, różnorodność języków, no jak i oczywiście zajęć dodatkowych, jakie mamy możliwość tutaj skorzystania.